Wibracja dnia na piątek, 31 stycznia 2025 roku. Wibracje budujące to czwórka, jedynka i dziewiątka. Wibracje pośrednie to piątka z dziewiątką i wibracja docelowa to piątka. Natomiast dzisiaj będzie się pokazywał taki układ między liczbami polegający na tym, że kto pierwszy, ten lepszy. W sensie takim, że cudzy kryzys może być źródłem Twoich możliwości, zatem tam, gdzie powiedzmy ktoś coś sprzedaje, Ty możesz kupić, tam, gdzie ktoś powiedzmy źle traktuje jakiegoś powiedzmy klienta, Ty tego klienta możesz do siebie powiedzmy przyjąć, przejąć i tak dalej, ale takie moje ostrzeżenie. Jeżeli gdzieś tam powiedzmy chcemy bazować na, w cudzysłowie, wspólnym wrogu, to daleko nie pojedziemy. Czyli na przykład takie powiedzmy ostrzeżenie biznesowe, że jeżeli przyjdzie do Ciebie powiedzmy Magdalena i Magdalena brzydko mówi o powiedzmy innym specjaliście z Twojej branży, a Tobie się serduszko pokroi i tutaj powiedzmy tą Magdalenę w objęcia weźmiesz i jej tam nieba uchylisz, to uważaj, bo tutaj powiedzmy z Ciebie też może być niezadowolona. Dlatego też tutaj bierzcie poprawkę na to gdzieś tam powiedzmy nad kim się litujemy, komu gdzieś tam powiedzmy pobłażamy. Natomiast tam, gdzie jest okazja do zarobienia pieniędzy, tam, gdzie powiedzmy ktoś sprzedaje samochód w dobrej cenie, kupujmy. Tam, gdzie powiedzmy jest dobre ogłoszenie na kupno mieszkania, jakaś inna dobra oferta, też z tego korzystajmy. Natomiast tam, gdzie ktoś brzydko o kimś mówi, tam bierzmy poprawkę, że tutaj powiedzmy nie ma co tam powiedzmy zbyt dużych ukłonów takiej osobie czynić. I za tą mądrość i też asertywność trzymam kciuki. Dobrawróżba.pl. Polecam, zapraszam. Sylwester Chordecki.